Cześć, dziś bohaterem odcinka jest Sapko Kebab w Warszawie na Jana Pawła. Chwalony tak przez youtuberów typu różni tam, między innymi Kebson. I tak się zachwycają tym kebabem, a rzeczywistość jest taka, że jest to kebab taki sam jak inny. Są lepsze kebaby, choćby po drugiej stronie ulicy znajduje się kebab, który recenzowałem. Lokal jest czysty, przyjemny, aczkolwiek ma jeden minus, że toaleta jest w piwnicy i niewygodnie tam się wchodzi i nie za ładna ta toaleta jest, ale i nie ma gdzie zaparkować za bardzo. Ale jeżeli chcesz spotkać się z kimś na mieście, to możesz się tu umówić, nie ma wstydu. Ceny są takie jak wszędzie. Jedynym plusem to jest, że sosy są na stolikach, więc tutaj już ten kebab zyskuje jeden punkt u mnie. Natomiast co do reszty, to jest tak, że obsługa jest w miarę miła, stara się szybko, żebyś dostał jedzenie. Jest też ogródek, dodatkowe punkty za to. I trzeba pochwalić tutaj jedzenie, a mianowicie pita jest bardzo dobrej jakości. Dodatki też są dobrej jakości, czyli warzywa. Mięso też jest dobrej jakości, smaczne. Ale sosy są do poprawy. Sosy są kiepskiej jakości i sosy psują całokształt. Dodatkowo są małe porcje, gdzie widzimy tu na filmie, że tego mięsa praktycznie nie ma. Jest sama buła z warzywami i tutaj ujemne punkty. Moja ocena jest ogólnie 6,5, czyli trochę powyżej średniej o pół punktu, z tego względu, że tak jak mówiłem, bardzo dobra pita jest i mięso też jest dobre, natomiast reszta warzywa, reszta jest do poprawy i wielkość tego kebaba jest żenująco mała. Także ja się nie zachwycam tym kebabem. Mówię, że po drugiej stronie już jest lepszy kebab jakościowo naprzeciwko Big Chefa, nie Big Chefa, tylko Kebab Kinga. Już jak ktoś nie wie, to może zobaczyć moje filmy, to się dowie. Na pewno kiedyś tu wrócę, ale nie jest to takie miejsce, że No, jadałbym tu często, bo ten kebab jest po prostu za mały, nie można się nim najeść w porównaniu do konkurencji. A poza tym, tak jak mówiłem, te sosy, od sosów można dostać rozwolnienia. Po prostu. Moja ocena 6,5, trochę powyżej średniej. Cześć.